Witam. Poprzednia recenzja tyczyła się latania w chmurach, a tym razem będzie to latanie w kosmosie. Mowa o tytule, którym jest Space Battlecruiser autorstwa Less Describable Games. Tytuł nie jest nowy, ponieważ orbituje na Steamie już od kwietnia 2018 roku, ale jednak w końcu postanowiłem go kupić i sprawdzić, jak działa. W grze, jak można by się co prawda domyśleć z tytułu, jesteśmy kapitanem takiego kosmicznego krążownika, a naszym zadaniem będzie walka z wrogiem, niszczenie jednostek, tutaj stacji kosmicznych, a finalnie będziemy musieli zniszczyć główną siedzibę wroga, co zakończy całą przygodę. Gra wykonana jest w trójwymiarze, jednak nie jest nam dane tutaj swobodne przemieszczanie kamery i ustawianie widoku, jak nam pasuje. Jest ona, można by rzec, zafiksowana i nie mamy na to większego wpływu. Są co prawda dwa tryby, jeśli właśnie chodzi o przełączanie widoku, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o wygląd gry, to można powiedzieć, że wygląda dosyć fajnie. Grafika jest dopracowana, muzyka także. Jeśli chodzi o oprawę dźwiękową, to muszę przyznać, że tutaj się to dosyć autorowi udało. Odgłosy wystrzałów, eksplozji, wybuchów. Brzmi to bardzo fajnie i też oddaje taką naturę intensywnej walki, intensywnie toczonego starcia. Gra nie należy jednak do najprostszych tytułów i trzeba tutaj nieco obycia, nieco ogrania, żeby móc tutaj na równi walczyć z wrogiem. Wszystko też oczywiście zależy od tego, jaki poziom trudności wybierzemy, ponieważ im wyższy poziom trudności, tym te starcia stają się naprawdę cięższe. W grze, rozpoczynając rozgrywkę, mamy do wyboru cztery poziomy trudności. Tutorial, który jest takim, można powiedzieć, samouczkiem, który wprowadza nas tutaj w zasady, krótka gra standardowa oraz epicka. Przy czym epicka powoduje, że będzie więcej przeciwników, będą mieli wyższy bazowy poziom. Tak więc ostatni typ rozgrywki jest to poziom, można powiedzieć, już zaawansowany, kiedy wiemy już, jak gra działa i lepiej nie rozpoczynać gry na tym poziomie na samym początku. Podchodziłem do tego tytułu nieco nieufnie i dwie czy tam trzy pierwsze rozgrywki przegrałem, ale po tym naprawdę mnie wciągnęło. Plansza gry przy każdej rozgrywce jest generowana losowo i tutaj w zależności od wybranego poziomu trudności wzrasta ilość takich, można powiedzieć, pól czy też sektorów, które musimy zdobyć i które trzeba odebrać wrogowi. W tych sektorach mogą znajdować się albo wrogie jednostki, wrogie placówki, wrogie bazy, wrogie stacje, gdzie są produkowane jednostki, które też się tutaj po planszy rozprzestrzeniają, potrafią zakładać nowe bazy, czy też nas atakować. Są jeszcze takie stacje wydobywcze, które są dosyć groźne, ponieważ wróg może stąd pozyskiwać surowce, przez co tak naprawdę poziom trudności w grze będzie rósł. I finalnie mamy jedną dużą wrogą bazę, którą to musimy zniszczyć, żeby zakończyć rozgrywkę.
Jak już wcześniej wspominałem, sterujemy tutaj jednym, dosłownie jednym ciężkim kosmicznym krążownikiem i naszym zadaniem będzie tutaj pozyskiwanie surowców. Mamy tutaj dwa typy surowców i także co jakiś czas znajdziemy jakieś ulepszenia, tu jest nową broń. Możemy też ulepszać systemy naszego statku, czy też rozwijać umiejętności. No niestety, wszystko to, jak już wspomniałem, kosztuje nieco surowców, a te surowce zdobywamy czy to niszcząc wrogie jednostki, co niektóre właśnie potrafią wyrzucić ten surowiec do zebrania, wrogie bazy, czy też czasami uda nam się znaleźć na planszy kosmiczne wraki, po rozwaleniu których właśnie te surowce wpadną nam do ręki. Pewnym problemem może być tutaj system uzbrojenia, raczej powinienem powiedzieć nie tyle system uzbrojenia, co to, że jako taki nowy gracz nie wiemy jeszcze tak naprawdę, jakie bronie są w grze dostępne. I to też wiąże się z tym, że wszystkie nasze bronie możemy ulepszać, z tym, że mamy kilka typów broni, tylko akurat jeden typ można zabrać na porę walki. Oczywiście przed walką można to zmienić, ale w czasie walki już nie. I tutaj cały kłopot w tym, że jako nowy gracz, taki można powiedzieć żółtodziób, jeszcze nie wiemy, jakie bronie są dostępne i jak one tak naprawdę działają. I dopiero później walcząc, czy też można powiedzieć zdobywając doświadczenie, zobaczymy, która broń akurat najbardziej pasuje pod nasz system walki, nasz sposób tej rozgrywki i wtedy tą broń pasowałoby tak naprawdę na początku złapać i ją rozwijać. No niestety tych usprawnień nie można już cofnąć, jeśli chodzi o ulepszenia i tutaj te punkty można powiedzieć, że są w jakiś sposób stracone. Poruszanie się tutaj po samej planszy gry jest rozgrywane w systemie turowym. Raz ruszamy się my, a potem przeciwnik i następuje koniec tury. Natomiast same walki, to takie starcie kosmiczne, no można powiedzieć, że ma to coś jakby z RTS-a i tutaj trzeba się nieco napocić, ponieważ te walki nie są proste, a niektóre to bym powiedział, że nawet są dosyć ciężkie. W pierwszych walkach niejednokrotnie zwijałem mandżur, tutaj salwując się ucieczką z pola bitwy, po to, żeby zdobyć troszeczkę surowców, móc ulepszyć broń i tak stopniowo, jak mój statek zyskiwał coraz większą siłę ognia, mogłem już wtedy stanąć naprzeciwko wroga jako równy jemu przeciwnik i tutaj już było troszeczkę prościej. Tak więc trzeba się też przygotować na to, że na początku nie każde starcie wygramy i szczególnie należy się też rzucać na jakieś mocniejsze tutaj stacje kosmiczne, ponieważ bardzo ciężko jest na początku je rozwalić. Musimy najpierw się troszeczkę uzbroić, troszkę wzmocnić naszą broń oraz systemy, a dopiero później można już sięgać po bardziej tutaj ufortyfikowane sektory i niszczyć wrogie placówki w postaci stacji czy też stoczni. I też jeżeli będziemy atakować dany sektor i poczynimy wystarczająco dużo uszkodzeń, to ten sektor zostanie troszeczkę osłabiony i tutaj wrogie jednostki, kiedy następny raz do niego wejdziemy, będą już troszeczkę słabsze.
Tak więc można je przeatakować, zebrać trochę grosza, wycofać się, zwiększyć poziom dostępnego uzbrojenia, czyli tutaj strzelić kilka upgrade'ów, a później już będąc nieco wzmocnionym, znów zaatakować już troszeczkę słabszego wroga i dać mu popalić. Tak więc jeśli chodzi o główną mapę, to tutaj liczy się nasz zmysł taktyczny. Natomiast jeśli mowa o samych walkach, to ona toczy się niejako w czasie rzeczywistym i jedyne co możemy zrobić, to zapauzować grę. Po wejściu do danego sektora w prawym górnym rogu zobaczymy dwa takie okręgi, które pełnią funkcję mapy, a raczej bardziej odpowiednim słowem będzie radaru. Dolny, ten taki w odcieniu brązu, to jest taka ogólna mapa i tutaj wszystko pokazane jest z oddali. Natomiast górny, niebieski, to już jest taki, można powiedzieć, radar bliskiego kontaktu. Jeśli tutaj widzimy wroga, to za chwilę ten wróg może się do nas zbliżyć i nas przeatakować. W każdej chwili można też wcisnąć tabulator, najechać na jakiś obiekt i zostaną nam wyświetlone informacje o tym obiekcie. Nasz statek jest tylko jeden, a zatem jeżeli zginiemy, to niestety przegramy tą rozgrywkę i trzeba będzie załadować save'a. Tak więc kluczem do zwycięstwa jest pilnowanie tutaj stanu kadłuba naszego statku, ponieważ jeżeli ten zostanie zniszczony, to oczywiście my też giniemy. On się w pełni regeneruje po zakończonej bitwie, tak więc jeżeli przetrwamy daną potyczkę, to on się w pełni zregeneruje. Mamy też możliwość pozyskania pancerza i to jest tak naprawdę kwestia ulepszeń. Prócz tego możemy jeszcze zwiększyć ilość energii, bo tutaj nasze bronie też tę energię zużywają, czy też prędkość bazową silników, dzięki czemu będziemy szybciej się rozpędzać, będzie można nieco łatwiej tutaj uniknąć wrogiego ostrzału. Znaczenie mają też upgrade, jeśli właśnie chodzi o wydajność naszego statku. Możemy tu albo wzmocnić kadłub, czyli ilość tą bazową HP, możemy sobie kupić naprawy, dzięki czemu też w trakcie walki będzie można skorzystać z możliwości dwu-, trzykrotnego naprawienia tego naszego korpusu, naszego kadłuba. Będzie też możliwość zwiększenia czasu życia tarczy, ponieważ tarcza naszego statku jest w sumie dosyć kluczowym elementem, jeśli chodzi o jego przeżycie, o jego przetrwanie. I ona ma postać takiego półokręgu, którą możemy obracać tutaj wokół osi statku. Tak więc jeżeli jesteśmy atakowani z dwóch stron, to ciężko będzie się nią zasłonić i te pociski, które zadadzą nam mniejsze obrażenia, trzeba będzie niestety przyjąć na klatę. Kolejne ulepszenie to pojemność akumulatorów, ponieważ one są wykorzystywane czy to przez broń, czyli każda nasza broń zużywa troszeczkę tej energii, ona oczywiście się cały czas uzupełnia, bądź też możliwość aktywacji dopalacza, ponieważ czasami takie chwilowe wycofanie się z pola walki może być <laughs> bardzo ważną rzeczą. Pole walki jest ograniczone, jeżeli tutaj wylecimy poza jego zakres, to niestety będzie się wiązało z tym, że będziemy tracić życie. Tak więc trzeba będzie to latać mniej więcej w kółko, ale ono też jednocześnie jest dosyć duże, więc to nie jest tak, że będziemy skrępowani każdym naszym ruchem.
Nasz statek wyposażony jest także w trzy punkty mocowania uzbrojenia. Są to lekkie wieżyczki, średnie oraz ciężkie. I w miarę czasu, jak będziemy tutaj prowadzić rozgrywkę, będziemy znajdować nowe typy broni. W każdym tutaj z mocowań możemy zainstalować jeden z trzech typów uzbrojenia. Pierwszy to takie lekkie działka, gdzie instalujemy broń, która strzela szybko. Niestety nie jest nazbyt precyzyjna, jeśli chodzi o celność, a także ma dosyć krótki zasięg. I przede wszystkim będzie przez nas wykorzystywana do tego, żeby zniszczyć nadlatujące wrogie rakiety, czy też jakieś lekkie jednostki, bądź też zalać falą ołowiu nieco cięższe. Drugi typ wieżyczek, czyli te średnie, no one mają nieco większy zasięg, z tym, że oczywiście są wolniejsze, aczkolwiek tutaj w zależności od tego, czy sobie wybierzemy taki laser, który jest podstawową bronią i jest w sumie najlepszy, to wtedy możemy strzelać na dosyć dalekie odległości i nawet niekiedy minimalnie poza planszę, a to też pozwoli przy jakimś dobrym celowaniu trafić odległego wroga, nim ten do nas doleci i rozpocznie swój ostrzał. Trzeci typ mocowania, czyli te ciężkie wieżyczki, pozwalają nam zamontować ciężkie uzbrojenie i albo jest to artyleria, albo też rakiety kierowane. I tutaj artyleria ma to do siebie, że ma dosyć duży wygar. Niestety leci na miejsce dosyć długo, tak więc można <laughs> powiedzieć, trzeba mieć nieco dozy jasnowidza i strzelić w to miejsce, gdzie akurat wróg będzie za chwilę się przemieszczać. Albo też zbliżyć się do niego na bliską odległość i wtedy pokaże ona naprawdę siłę ognia, ponieważ na bliskiej odległości trafia prawie zawsze, zadając wrogowi dosyć potężne obrażenia. Tak więc wszystko zależy od tego, jakim stylem będziemy grać. Oprócz tego nasz statek posiada także umiejętności, które też należy za pomocą tutaj upgrade'ów odblokować. I są to pola minowe, które można tutaj zastawić, żeby wróg, który nas ściga, na nie wpadł. Mamy także torpedy, które są dosyć skutecznym środkiem ataku. No niestety są one niekierowane, więc tutaj trzeba dobrze wymierzyć, żeby móc trafić we właściwy cel. Mamy też możliwość doposażenia się tutaj w eskadrę myśliwców, dzięki czemu łatwiej będzie walczyć z małymi i szybkimi celami. Prócz tego możemy jeszcze zakupić sobie taki energizer, można powiedzieć takie turbo doładowanie, które powoduje, że energia szybciej się nam odnawia, albo też wielkie działo, które możemy zamontować w naszym statku i które co prawda strzela tylko do przodu, tylko raz w całej tutaj rozgrywce per plansza, ale ma dosyć duży wygar i przydaje się na przykład do niszczenia stacji. Niestety jest też niezmiernie kosztowny. Tyle opowiadałem o statkach i parametrach, a teraz chyba czas opowiedzieć, jak wygląda sama rozgrywka. Sedno gry to właśnie ten tryb zręcznościowy, czy też RTS, w którym walczymy z przeciwnikiem. Powiedziałem, że to jest tryb zręcznościowy, ponieważ tutaj bardzo często trzeba będzie dosyć szybko reagować, jeśli właśnie chodzi o ostrzał wroga. Nie jest to taka zręcznościówka, że przesuwamy się prawo-lewo. Tutaj bardziej to polega na planowaniu, ponieważ wieżyczki, które posiadamy, mają pewną zwłokę, są dosyć powolne, jeśli chodzi o obrót, a zatem trzeba troszeczkę planować nasze posunięcia Żeby móc strzelać do tego wroga, który jest najgroźniejszy, który jest najbliżej nas, tak więc będziemy musieli tutaj na bieżąco oceniać zagrożenie i decydować się na zniszczenie tego wroga, który stwarza dla nas największy problem. Stopniowo jak będziemy rozwijać ten nasz statek i dawać nowe upgrade'y, to tutaj pojawią się możliwe do użycia w trakcie rozgrywki. One są aktywowane za pomocą klawiszy 1, 2, 3, 4 i tak dalej, które to właśnie są postaci tych upgrade'ów, czyli miny, torpedy czy też myśliwce. Gra się tutaj dosyć ciekawie w te rozgrywki, takie dynamiczne. Na początku jeszcze nie za bardzo ta gra mi się podobała, ale bardzo szybko mnie wciągnęła i okazało się, że jest wyjątkowo grywalna. Tak więc na początku musimy sprawdzić, jak mamy tutaj ulokowanych wrogów na radarze, ponieważ oni też się po planszy przemieszczają. Trzeba zatem tak sterować naszym statkiem, żeby brać jednego wroga naraz, ponieważ jak to mówił Adolf Hitler, na dwa fronty jeszcze nikt nie wygrał. I tutaj właśnie cały szkopuł naszej rozgrywki. Trzeba będzie tak się przemieszczać, żeby mieć tylko jednego wroga gdzieś w okolicy i móc tutaj dysponować tarczą. Trzeba patrzeć, kiedy tej tarczy można użyć, ponieważ ją można aktywować tylko na chwilę. Jak już wspomniałem, trzeba jeszcze nią operować, czyli obracać nią odpowiednio. I gdy ładunek tej tarczy się wyczerpie i osłona opadnie, trzeba będzie niestety kombinować tak, żeby jak najmniej oberwać. I bardzo często dzieje się tak, że już prawie że obrywamy, a w tym momencie tarcza się zregeneruje i weźmiemy wszystko na osłonę. Tak więc tutaj też trzeba trochę kombinować. Prócz tego, jak te statki wroga zniszczymy, to na pokładzie mamy takie cztery pojazdy, które pełnią rolę, można powiedzieć, zbieracza śmieci i one też właśnie zbierają te surowce, które są dostępne w grze. Tak więc po zniszczeniu wroga trzeba będzie jeszcze wypuścić ten nasz statek złomiarski i zebrać jeden tutaj z dwóch surowców, które się pojawią. One są, można powiedzieć, autonomiczne, same zbierają, z tym, że wróg może też zniszczyć nasze jednostki, a zatem trzeba pilnować i nie wypuszczać ich na bieżąco tutaj w chmarę wrogów, ponieważ to może spowodować, że wróg niestety je zniszczy. Tak więc same walki są dosyć dynamiczne, pełne, można powiedzieć, zwrotów akcji, jeśli chodzi tutaj o rozgrywkę. Nigdy nie wiemy, jak zachowa się przeciwnik, którędy poleci, ile nas statków jednocześnie będzie chciało zaatakować. Z tym trzeba będzie naprawdę kombinować. I tutaj można powiedzieć takim cierniem w tyłku są te małe stateczki, one są bardzo małe, ale nie do końca wiadomo, jaką broń przewożą, ponieważ one podobnie wyglądają, a niektóre strzelą rakietami, które dosyć łatwo można zestrzelić, natomiast inne mają laser, który tak naprawdę tylko tarcza jest w stanie pochłonąć, inaczej trafią nas i tak odejmując kawałek po kawałku tutaj naszego pancerza, w końcu może się okazać, że zginiemy. Więc sama taka rozgrywka jest dosyć miodna, aczkolwiek jak wspomniałem na początku gra może być trochę trudna, sprawić ci troszeczkę problemu, ale już po kilku walkach, wygranych miejmy nadzieję, nie przegranych, dojdziesz już do takiego fachu w ręku, że będziesz mógł coraz większe jednostki atakować, coraz śmielej tutaj poczyniać sobie na polu bitwy I tak naprawdę później opracować już pewne taktyki walki typu atak na wroga, aktywacja osłon, podlecieć jak najbliżej się da i wywalić to, co mamy na pokładzie w jego kadłub. Tak więc choć system tutaj uzbrojenia nie jest jakoś specjalnie tutaj rozbudowany, mamy dosłownie kilka broni na krzyż, to jednak same walki są między sobą diametralnie różne. Wrogich statków jest dosłownie kilka typów, ale jak wspomniałem, każda bitwa potrafi wyglądać całkowicie odmiennie. I tutaj w zależności od sytuacji albo napotkamy statki, które są dosyć wolne, ale niestety dosyć dobrze uzbrojone i strzelające z dosyć dużej odległości. Kiedy indziej napotkamy takie kosmiczne lotniskowce, które wypuszczają takie małe, ale zajadłe statki, co niektóre strzelają, co niektóre wypuszczają rakiety. I trzeba będzie go rozwalić, żeby ten przestał wypuszczać te małe badziewie. Wyzwaniem też są stacje, ponieważ na początku, ponieważ jeszcze nie do końca wiemy, jak walczyć tutaj z wrogiem, ciężko będzie je zniszczyć i tym samym uzyskać tutaj przewagę, jeśli właśnie chodzi o sektory, a przeciwnik jest dosyć cwany, właśnie mówię tutaj o komputerze, ponieważ dosyć szybko tutaj się rozbudowuje i rośnie tym samym jego siła. Więc w pewnym momencie zastanawiałem się, czy dam sobie radę, ponieważ to już był taki element, że podchodziłem do walki, czasami wygrywałem, czasami przegrywałem. Oczywiście, jak już mówiłem, nie problem załadować save'a i podejść raz jeszcze, a tutaj nie ma takiej sytuacji, że każda walka jest taka sama. Tutaj różnie może się potoczyć i różne jednostki po raz kolejny atakując możemy napotkać. Misje w większości przypadków składają się na eliminację zastanych wrogów i ich ilość nie przyrasta, oczywiście nie licząc tutaj tych lotniskowców, które wypuszczają te małe badziewie i też co niektóre stacje kosmiczne produkują na bieżąco jednostki, więc trzeba je w miarę szybko wyeliminować, w miarę szybko zniszczyć, żeby tych jednostek nie przybywało, ponieważ każda tutaj niestety troszeczkę naszego pancerza będzie żreć, troszeczkę kadłuba nam odgryzie, no i tym samym może to doprowadzić do naszej przegranej. Moja ocena? No pewnie się zdziwicie, ale oceniam ją na jakieś 8 na 10. Mała gierka, dosyć tania, można powiedzieć, że to jest taka pchełka. Dosyć mało jednostek, dosyć mało uzbrojenia, ale naprawdę jeśli chodzi o taki zmysł taktyczny tego, co jest dostępne w rozgrywce, to naprawdę można się zdziwić. Co prawda później będzie już w pewnym stopniu nas to męczyło, ale jednak każda walka jest unikalna. Każde takie starcie powoduje, że nie wiemy, kogo tam zastaniemy na polu bitwy i jak wróg będzie się względem nas zachowywał. Więc zawsze jest to jakiś element zaskoczenia, niespodzianki i nigdy nie wiemy, co tak naprawdę się stanie. Jest to, jak już mówiłem jednocześnie, tytuł dosyć wymagający, jeśli chodzi o te starcia, szczególnie jeżeli gramy pierwszy czy drugi raz, ponieważ jeszcze nie do końca znamy słabe i mocne strony przeciwników i niekiedy może się okazać, że zignorowany na początku przeciwnik jednak ma dosyć duży wygar i jak wlecimy w dwie albo trzy takie jednostki, myśląc, że sobie z nimi tutaj bez problemu poradzimy, to jednak się okaże, że nie. Dadzą nam takiego łupnia, że niestety dosyć duża część tej paska przedstawiającego stan kadłuba zostanie zniszczona.
A w związku z tym, że te wieżyczki są dosyć wolne, jeśli chodzi o obrót, to tu też wchodzi taki zmysł taktyczny, jak tutaj się zachować, jak się obrócić, być może wykorzystać nawet też możliwość zwrotu przez nas statek, żeby szybciej się tutaj w kierunku wroga gdzieś obrócić, albo też może użyć dopalacza, żeby wyjść tutaj z zasięgu wrogiego ostrzału, ponieważ te pociski lecą dosyć wolno i czasami uda się też jakoś wymanewrować, żeby nie być przez nie trafionym. Tak więc każdy kij ma dwa końce i nasze pociski też nie są demonami prędkości i szczególnie właśnie jeśli chodzi o artylerię, to bardzo często zdarza się, że nie trafimy we wroga, ponieważ tam, gdzie celowaliśmy, no tam już wroga nie będzie. Zdąży skręcić i gdzieś się przemieścić. Tak więc tytuł bez wątpienia wart jest polecenia. Jest przede wszystkim dosyć tani i myślę, że nie zawiedziecie się tutaj walcząc z wrogiem. Pewnym minusem jest tutaj opis uzbrojenia, ponieważ tak naprawdę trzeba je zabrać na pole walki, żeby zobaczyć, jak działa, oraz to, że pozyskiwanie broni jest w pewien sposób losowe, czyli trzeba tych walk troszeczkę stoczyć, żeby wpadło nam lepsze uzbrojenie. No a w międzyczasie, jeżeli jesteś jeszcze nieświadomym tego, jakie są dostępne typy broni i jak można je wykorzystać, jak one działają, to będziemy tak naprawdę żałować punktów, które poszły na uzbrojenie, z którego już nie korzystamy. I tutaj trzeba by się chyba raczej skierować w kierunku poradników steamowych i zobaczyć, jak są opisywane bronie i jak działają. Inaczej popełnisz błędy wieku dziecięcego i zużyjesz punkty na coś, czego później nie będziesz używać. Co prawda tych punktów jest więcej, niż ich potrzebujemy, z wyjątkiem kosztu zakupu tego wielkiego działa, to później już punkty, które gromadzisz, ulepszysz wszystko, co można i jeszcze ich zostanie multum. Na koniec gry to już nie ma co z nimi robić. No i też można podchodzić praktycznie niezliczoną ilość razy do tych pojedynków, troszeczkę sobie tutaj dozbierać, uzbroić ten pojazd. Tak więc o ile na początku zdobywanie tych surowców, jeśli właśnie chodzi o tą walutę gry, jest pewnym problemem, to później można powiedzieć, że lecą już otwartym strumieniem. I to chyba tyle, jeśli chodzi o ten tytuł. Raz jeszcze powiem, że mnie się bardzo spodobał. Jeśli jesteś osobą, która ma takie pewne zacięcie taktyczne, która lubi pomyśleć, która lubi toczyć walki, to powinieneś się odnaleźć przy tym tytule. Natomiast nie jest to ani symulator, ani zręcznościówka, a takie przemieszanie gatunków. Tak więc do zobaczenia w kolejnej recenzji. Jeśli chodzi o cenę gry na Steamie, to ona kosztuje 18 zł. Dostępne jest także demo gry, więc jeśli ktoś chce, może sobie najpierw spróbować demo, czy tytuł mu podpasuje. Gra posiada ocenę pozytywną łącznie i jest to 87% z 41 recenzji. Tych recenzji jest w sumie 53, ponieważ część zakupów jest poza Steamem, z czego negatywnych jest 8. I jeśli chodzi o oceny negatywne, to tutaj ludziom głównie właśnie walka nie podpasowała. To, o czym mówiłem, że mnie na początku gra troszeczkę odrzuciła i dopiero druga, trzecia próba spowodowała, że jednak się do niej przekonałem. Gdzie ona być? No niestety, pozostaje tylko Steam w cenie 18 zł.
Jak spojrzymy na historię cen, to mamy tutaj długą, prostą linię. Ta cena jest stała i się nie zmienia, na żadnej wyprzedaży nie ma niestety upustów. Jeśli chodzi o aktywność dewelopera, to ta skończyła się w roku 2018. Maj, czerwiec i to wszystko. Gra posiada też prosty, można powiedzieć prozaiczny błąd, gdzie jest problem z ukończeniem ostatniej misji, ale wtedy trzeba zamiast atakować gościa wycofać się do jednego sektora i znowu podejść do głównej bazy. To jest błąd, który nie jest naprawiony, aczkolwiek nie jest trudny do obejścia. Gra po instalacji zajmuje 133 MB na dysku, a w przypadku jeżeli będziemy ją chcieli zainstalować, to do pobrania jest jedynie 60 MB. Bolączką jest także to, że gra nie posiada języka polskiego, nie posiada żadnych kart i też żadnych achievek. Jeśli chodzi o zainteresowanie nią, to jest względnie niewielkie, ponieważ szukają jedynie 33 osoby, jeśli patrzymy na to, ile osób właśnie jest na barterze. Co do czasu ukończenia, to na How Long to Beat nie ma zadeklarowanej żadnej tutaj wartości, jeśli chodzi o czas przejścia, aczkolwiek mnie samemu zajęło to około 18 godzin, z czego można policzyć, że są te 2 czy 3 próby, o których wspominałem, czyli łącznie mogę powiedzieć, że przeszedłem ją w około coś między 12 a 15 godzin. Już nie jestem w tej chwili w stanie dobrze tego przeliczyć. Niestety coś się porąbało ze Steam Charts i nie jestem w stanie powiedzieć, ile osób to gra, ale jak widać, skoro tu jest 0, a miesięczna coś około jednej osoby dziennie, to podejrzewam, że tam może kilka osób odpali ją w ciągu miesiąca. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda, jeśli masz chęć <laughs> zawalczyć o jakąś grę, jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.